20 kwietnia 2024. W końcu zakończyłem pracę szlifiersko-malarskie strefy podwodnej kadłuba. Zostały mi jeszcze wyprawki drobne tutaj u góry i tak dalej. To one są zamalowane, wystarczy tylko pokryć farbą już właściwą, czyli tym niebieskim Blue Orient, chyba to się tak nazywa jakoś. Ale proszę zobaczyć, jaki piękny, ładny. A, z spodu nie wiem, czy coś nie będzie widać. Strefa podwodna, kil. Wszystkie jakieś uszkodzenia zostały zeszlifowane, położona farba podkładowa, dwa razy utwardzona. O, tu już nieładnie. Proszę zobaczyć, wszystko od na cacy. Piękny ster. No, oczyściłem cynki. Tam też widać. A muszę podpory założyć, zanim wejdę nad jacht. Poprawiłem tu u góry, zamalowałem starą nazwę. Znaczy zdarłem naklejki i zamalowałem, bo były odbarwienia. No i tak samo mamy cały bok. Kil od spodu był dokładnie zaszlifowany, podpory przesunięte, na podnośniku podniesione, przesunięte podpory, wymalowane. Podkładową sam kil był